Cześć, witajcie, to Barwinek. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek dotyczący przedmiotów, które warto zbierać z ziemi podczas kampanii, też na tych początkowych mapkach, które dropią właśnie na tier, na przykład pierwszym, drugim, trzecim i też w późniejszym, wiadomo, w późniejszej rozgrywce. Natomiast warto sobie właśnie podczas kampanii zwrócić na te przedmioty uwagę. No i przede wszystkim zacznijmy od unikatów, które dropią z ziemi, które mogą być przydatne. Ogólnie te itemy są na ten moment dużo warte, natomiast podczas aktualizacji po 4 kwietnia niektóre buildy mają zostać znerfione, być może też przedmioty, więc nie wiem, jak to będzie po tym 4 kwietnia wyglądało, natomiast na ten moment, na dzień dzisiejszy, czyli 30 marca, te itemy są dość dużo warte. I tak, przede wszystkim Long Quarterstaff to jest item specjalnie pod stackera, zwłaszcza po skoruptowaniu dostania na przykład trzeciego slota lub też zwiększeniu Increase Weapon Damage, też dodatkowo zyskuje na wartości. Crude Bow to też jest fajny łuczek, który daje nam procentową ilość obrażeń, na przykład z kołczanu. Również Shield, Sigil Crest Shield. Tutaj mamy coś takiego, że to jest plus na przykład Spirita. I też podczas koruptowania można nam dać dodatkowe wartości tego Spirita. Oczywiście jest to tarcza pod miniony, tak, pod ilość Spirita. Kolejny item pod stackera, czy też pod możliwe, że to też inne buildy, jest to Wrapped Great Helm. I on daje procentową ilość naszych atrybutów, tak, czyli siły, zręczności i inteligencji. Dodatkowo Tattered Robe to jest też bardzo fajna zbroja, zwłaszcza na początkowych stadiach. Daje ona nam dużo Energy Shielda, Chaos Resistance'a i też nasz Max Health jest konwertowany na Energy Shield. Dużo osób korzysta z tej zbroi nawet podczas endgame'u. Być może będzie to znerfione, natomiast na ten moment jest to dość fajna zbroja. Zwłaszcza, że jeśli na przykład po korupcie da nam dodatkową ilość Maximum Life'a, czy tej ostatniej opcji. Tak, i ważnymi kwestiami, ważnymi rzeczami, które warto zbierać z ziemi oraz sprawdzać handlarzy, bo też u handlarzy te itemy mogą występować, to jest przede wszystkim Sapphire Ring, tak, ten podstawowy, czyli ten o wartości białej, jak i również Stellar Amulet. To też może Wam się trafić u handlarza, jak i również to dropi z ziemi. Na ten moment aktualnie Stellar Amulet jest o wartości mniej więcej za sztukę jednego Divina. On bardzo często dropa na tych wyższych tierowo mapkach, jak i również na innych mapkach niższego tieru. I z tego Stellar Amuleta robi się najlepszy na ten moment naszyjnik grze, czyli Astramentis.
I właśnie ten naszyjnik jest bardzo dobry pod stackera. Więc uwaga, nie wiem, jak ceny tego przedmiotu będą się plasowały po aktualizacji. Tak, więc to takie dodatkowa uwaga, nie wiem, jakie ceny będą po starciu tej rozpoczęciu tej nowej ligi. Jeśli chodzi o Sapphire Ringa, tutaj mamy przede wszystkim, możemy z niego stworzyć Polcikreln, nie wiem, jak to się czyta, Whisper of the Brotherhood. No i też jest trzeci item, który jest najdroższy z tych wszystkich, to jest Dream Fragments. To jest aktualnie warte około 60 Divine'ów. Oczywiście na tej item jest bardzo mała szansa, więc po daniu na przykład Orb of Chance, no tam są jakieś setne szanse, że dostaniecie taki pierścień czy amulet. Natomiast no, jest to dość sporo warte. I czasami warto po prostu sprzedać te szare itemy, te zwykłe, białe itemy, żeby po prostu zyskać dużą ilość currency. Dodatkowo jeszcze takim tym hełmem, który też przedstawiałem już w pierwszym moim odcinku w ogóle z PoE, jest Gold Circlet Atziri Disdain. On daje też właśnie Max Health'a na Extra Maximum Energy Shielda. I to też fajnie działa właśnie z tą zbroją, którą wcześniej pokazałem. Więc te dwa przedmioty się zazwyczaj łączy. No i powstają ogromne ilości Energy Shielda w postaci. Takim jeszcze jednym przedmiotem, na który warto na przykład zwrócić uwagę, jest Gold Ring. Ten ring może się przekształcić na Ventor Game, który może mieć fajne statystyki, może mieć zwiększoną ilość rarity, może mieć 3 resa na plusie. Jak sam nazwa brzmi, to jest Gamble, to jest złoty pierścień. Około na ten moment on kosztuje 10 egzaltów za sztukę, za białą wersję. Jeśli chodzi o Sapphire Ringa, to jest około 40 egzaltów, więc to też troszkę więcej. No natomiast no to jest gambling, więc no albo dostaniecie po Orb of Chance jakiś fajny item, no albo do śmieci pierścień. Więc tak to wygląda. Są też inne unikaty, które mniej więcej są o wartości kilku egzaltów. Czasami się sprawdzają w jakichś konkretnych buildach, to już musicie gdzieś tam sami sobie zweryfikować, nie chcę wam też zabierać w pełni funu. Natomiast przede wszystkim no, trzeba zwrócić uwagę na stellary, szafiry i gold ringi z tych białych itemów, które wam wypadają z ziemi. Jeszcze jest jeden item, już wam pokazuję który, bo zapomniałem go sobie tutaj dodać. Jest to Heavy Belt i tutaj jest taka sprawa, że on też wypada z ziemi i ogólnie z niego się robi Headhuntera, czyli też taki dobry pas, chyba drugi najlepszy, jeśli chodzi o legendarki. No i też te ceny, no ludzie kupują właśnie te pasy po kilka egzaltów na ten moment, tak? I ludzie mają tych sztuk bardzo dużo, więc też możecie sobie zbierać to z ziemi, wystawić, może ktoś to kupi Na początku myślę, że warto sobie wszystko właściwie zbierać i gdzieś tam wystawiać, próbować coś sprzedać, bo może ktoś się komuś się jakiś item przyda. Także tutaj z mojej strony to wszystko. Jeśli macie jakieś inne itemy, które warto gdzieś tam zbierać, to też możecie napisać w komentarzu, może coś pominąłem albo o czymś nie wspomniałem. Także zachęcam gdzieś do pisania komentarzy. No a ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie do końca i trzymajcie się do kolejnych odcinków. Narka.